Dobrze, widzowie, jeżeli to oglądacie na YouTubie, to prawdopodobnie właśnie trwa przedłużony stream, także wpadajcie na Twitcha, no i zostawcie też łapkę w górę, także subika. Dobra, a my zacznijmy od kilku pików 82+. Najgorsze jest to, że dostałem timeouta, znaczy softbana, także zobaczymy, jak długo będzie trwał. Dobra, Sanchez 93, pierwsza fajna karta. Reinder, Abedi Pele, kolejny duplikat. Dobra, lecą spoko over, ale dokończymy sobie na pewno Butrę, nie? Dokończymy sobie Butragueño. O, i Arda Güler. I mamy Sonaldo 94, nice. O, i mamy Toty Diani, nice, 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 92 overalla. O, i Szemik. Dobra, lecimy dalej z oczywiście pikami. Kolejna 40 przed nami. Pierwsza 50 była całkiem spoko. Na razie początek strony super. Na razie początek strony naprawdę, naprawdę ekstra i jeszcze jest lepiej. McKennie 94, piękny traf. W sensie, to w sumie nasze statystyki ma dobre, ale playstyle ma średnie. I Ruben, o Lineker, Lineker, super. Zostało 8 pików do końca. Berbatow, to nie to ty Van Dijk. O, Van Persie. W tym piku nie, w tym też nie, ale w ostatnim. Cristiano Ronaldo Toty. No, Bennacer. Dobra, i mamy najdroższy składzik na... No oczywiście na kogo? No na Butragueño. Dobra, kolejny najdroższy składzik. Dobra, i trzeci najdroższy skład na Butragueño. I zostały nam już tylko tańsze. Dobra, jeszcze otwórzmy pak za 35k, zobaczmy. Oho! Toty, Toty, proszę, dajcie Cristiano. Olga Carmona jako pierwsza i... A, jako jedyna. Kurde, nie zdążyłem może, czekajcie, bo on ma opóźnienie. Nie, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. Może mi się uda? On ma opóźnienie. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, złapało mi go chyba. Jest, mamy, gramy do Uniteda! Jest, gramy do... Wyszedł! Nie! Czemu wyszedłeś? Nie! Skubaniec, no! No nie! Dobra, zobaczmy. Ej, ten nick też kojarzę. Kurwa, nie mówcie, że mi Zalesia dało. Nie, ale nie wiem, Westbrook.pl, no przecież to też jakiś pros jest. Kurde, no. Dobra, jedziemy, musimy powalczyć 18-2. Dobra, zobaczmy, Davidos. Davidos. Davidos! 1-0, brawo. Jude! Dawid, pięknie, 2-0, gol, gol. Fati, co za brameczka, 3-0. I zobaczmy, Jude, Jude, Jude. Ale upokorzenie. Dobra, mamy win case i jednak jest exp za to. Dobra, i zobaczmy, 3 razy 8, 6 plus Futis. Co tu będzie? Nawet nie wiem, co to za paczka do końca. W sensie ją zrobiłem, ale... No zobaczymy, co tu wleci. Mamy... Nie, no nie mówcie, że to jest pani Pop jako pierwsza. A, paj, czemu myślałem, że... Dobra, nieważne, nieważne. I Adams. 96, Adams, nice. Nice, Adams 96, spoko. Raul, Pajorka, spoko. Nie, nie była zła paka.
Dobra, mamy 91 overalla, kolejny. I ostatni skład na Butrę nam został. Dobra, 5 sekund, uwaga, mamy nowe piki zaraz. 3, 2, 1, zobaczmy, godzina 19. Mamy codzienne logowanie, zróbmy. I chyba ktoś mówi, że dzisiaj się kończy. Uwaga, uwaga, co tu będzie? Timo Werner w SBC. Kurde, szkoda, że nie ma fineski. Ale Timo Werner miał w tym roku już dobrą kartę jedną, nie? I ona była mocna. Czekajcie, aż muszę... O właśnie, jest. Timo Werner FUT Fantasy chyba to była karta. Ta. I ona była mocna. Także Werner może być niezły. No może być dobra ta karta. Piki 8.6 plus mamy, super. I piki 8.1 plus wróciły. Ile rzadkich kart? 3. Jezu, ktoś się z rowerka spierdzielił znowu. Lipa trochę. No nie wiem, czy już sam nie wiem, z których pików lepiej mi oddaje. Ja już się przyzwyczaiłem do pików 8.2 plus. I były fajne. I były fajne, ale no nie wiem, czy do 8.1 plus bym wracał w połowie lipca. Dobra, zobaczmy, 10 razy 8, 4 plus. Oho, mamy godzinę 19, to codzienne lagi dostajemy. No to nie jest toty, nie? To nie jest toty, to jest toc, ale mamy też Paulo Futre i z tocem, dobra, to skip. Dobra, 10 razy 8, 4 plus, zobaczmy. Nie, no to znowu nic ciekawego. Nie, no nic ciekawego. Masze, ale bez duplikatów, w sumie nie jest źle. Dobra, i 20 razy 8, 3 plus za wykonanie codziennego logowania mamy. <laughs> Kurde, tylko mamy... Czy to będzie hero po prostu? Czy to będzie karta PTG? Nie, to będzie hero. Dobra, to skip. Szanujemy czas, nie ma co. Uwaga, na spokojnie. Dobrze, mamy oficjalnie. Emilio Butragueño w końcu do nas przychodzi po świetnym wypożyczeniu do naszego klubu, gdzie zanotował tylko w 5 meczach 12 goli i 2 asysty. No, klub postanowił razem z zarządem go ściągnąć na stałe i mam nadzieję, że gościu przy tak dużej pensji nie zatraci pasji i ciągle będzie strzelał dużo goli. Dobrze, i mamy składzik drugi na Harry'ego, The Goata, the najlepszego piłkarza, totalnego rozpierdzielacza w obronie, Maguire'a. To może być naprawdę sztosik. On ma w grze potężną sylwetkę. On jest coś pomiędzy Bisekiem a Van Dijkiem. Jest trochę większy od Van Dijka, ale trochę dalej mniejszy od Biseka. Dobra, zobaczmy. Taki składzik po transferach. Harry Maguire, Butragueño. Zobaczmy, jak się tym będzie grało. Dobra, zobaczmy. Rywal ma herb Barcelony. Wiadomo, bierzemy to personalnie i atakujemy. Dudek, Ferdinand, Goretzka, Bellingham, Ronaldinho, Hansen. Bardzo dobrze do Butragueño, ale blokuje to. Ale jeszcze Butragueño jak wywalczył, ale... Kurde, ale ten Butra nawet się, kurde, przepycha przez Rudigera. To jest dla mnie ciekawe. No i tyle będzie z tego, nie? No i fajnie, no gościu, pierwsza akcja w meczu, nie? Kurde! Modric, dobrze do Rudigera, Fati. Pięknie, ale gol. Dawaj Butra, odpal swój tryb z wypożyczenia. Tylko że ja grałem im tam na podstawowym stylu gry, może to było lepsze.
I zobaczmy teraz, dobre podanie od Ansu Fatiego do Butragueño. Butragueño ciśnie. Butragueño. No nie no, Butra jest, jednak się utrzymał, ale nie no, Dudek, jaka forma, co jest? No gościu gra tak... No on ma chyba jeden strzał na bramkę, ten typ, już mnie denerwuje. No cofaj, cofaj tą piłę. Cofaj tą piłę. No pewnie, cofaj, cofaj. Dobra, Butra, Butra. Przesunął się, dobrze, mamy to. Mamy to. Mamy to, jest. I Hansen, Hansen, Hansen. O kurna, jak mu ściągnął high kicka na łeb. I Fati, koniec, koniec, 3-1, mamy to. Dobra, zobaczmy, dwie paczki 10 razy 8, 4+. Dajcie mi w końcu tego Cristiano Toty. Bo to chyba jakiś ciemniejszy kolor, to może być Toty. Ale to chyba będzie Tots. Ta, Wyler i Nanami. Dobra, zobaczmy, pik powrotu Futis. Co tu będzie? Uwaga, może jakieś W. Saka. Dobra, zobaczmy, 10 razy 8, 4+. Nie no, to znowu Tots. Tocy, co w drugiej paczce lecą, nie? A ja chcę w końcu dostać tego jednego Cristiano Ronaldo, który na pewno będzie w tej paczce, będzie Diogo Jota razem z... Dobra, lecimy dalej. Butragueño, w ogóle na Futbinie jednak trochę inny styl gry pisało, żeby dać mu snajpera. Dobra, skład rywala. Oj, ma Zidana, ma Mateusa, ma Neymara i ma Benzemę. Co my gramy z Michaelosem? O cholerę tu chodzi. Oj, o kurde, ten Karim the Dream, nie? Dobrze ma Mamardashvili. Kurde, gościu chyba dopiero trafił Karima Benzemę, bo coś nim za bardzo gra nim. I zobaczmy. No nie, no on dopiero trafił Benzemę, nie? To widać. To widać, kiedy ktoś trafia dopiero jakąś kartę, bo strasznie na niego gra. <laughs> Jak się animacja do dupy wczytała. W sensie dla rywala, dla mnie super. Dobra, troszeczkę się minął z powołaniem przy tym odbiorze. Modric ciśnie skrzydłem i zamiot pod dywan Udogiego. Modric. No nie! <laughs> Oj. Dobra, ale tak szczerze, to gościu turbo zasługuje na gola. No łap to Mamardashvili, no! Aj, serio, gościu miał tyle dobrych okazji, trafił takie gówno zza pola karnego, tak delikatny strzał mu wszedł. Dobra, ale już dobra, jednak zmiany były potrzebne. Już chyba w ogóle zrobimy zmiany w takim razie w składzie na te ostatnie mecze FUT Champions. Karny. <laughs> Serio, karny? Nie. Dobra, Butra, dawaj, strzel pierwszego gola na przełamanie. W sam środek zostaje. Dobrze, ale gościu chyba... <laughs> Jak wycina, dobra. Krosik, wchodzisz. Siema, Kuba. Co cię ominęło?
Ale strzelił to, kurde, ale że po takim... Ale to cieszynka domyśla Neymara oczywiście, nie denerwujemy się. Gościu jest lepszy, ale ja też czasami przegrywałem z takimi bambikami, nie? Że to aż głowa mała. Nie do ciebie! Nie do ciebie to było. Dobra, krosik, nice. No co ty robisz, Modric? Ty jesteś 37-latkiem z demencją! Gościu jakoś tak triggeruje słabe podania u mnie. Nie wiem, jak on to robi, nie? No ta, no on wchodzi ty i... Nie powinienem być bardzo zły, ale... Kurde, no podania, podania to był taki ściek w tym meczu. Dobra, zobaczmy. Mamy 15 mian duplikatów, co tu poleci? To nie toty. Nie, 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 to jakieś Liverpool... To jest Van Dijk? Nie, to Gomez. A jeszcze w ogóle pomyślałem, że Van Dijk. Zobaczyłem SO Liverpool. Zapomniałem zobaczyć... O, Kante! Kante tocik, nice. Dobra, Reinders i Kunde w następnej paczce. Ta. Dobra, jakiś urodzinowy. Hojlund. Dobra, będzie na wymianę. Zróbmy jeszcze wymiany jakieś. Oho, zobaczmy. Gramy przeciwko Liverpoolowcy. O, Oskar. Gramy z imiennikiem z Liverpoolu. Ale ma skład mocny. Dobra, jedziemy. No wygrajmy ten mecz. Jeżeli chcemy walczyć o 18 winów, to musimy to wygrać. I teraz super piłka do Butry. Butra, genio. Mogłem chyba fineską po długim, ale nie spodziewałem się, że gościu aż tak to zrobi dziwnie. I Butra, no i znowu autobloczek wleciał. I teraz zobaczmy, Jesus Navas, super piła. Złap to, Hansen, gol, gol, gol! Hansen jak przypierdzieliła! Brawo! Szczerze nie spodziewałem się, że to złapie. Oho, ty, a wiecie, że on się sam, nawet nim nie byłem, on się sam położył, debil. Kurde, no ej, nie mogę w ogóle tego Butry wyczuć. No o cholerę chodzi, czemu na wypożyczeniu był... Oho. No jakby to był gol na czerwonym, to by był kasztanem, nie, ten bramer, nie? Dawaj Butra. Nie no. A dobra. Dobra, fart. Butra, fart, fart. Aż przeproszę, przeproszę, bo to farcik był. Nie mogę wyczuć Butry teraz. Na wypożyczeniu maszyna. Teraz? Taka zardzewiała, można powiedzieć. I Wout Weghorst. Czemu ty się wyłożyłeś? Dobra, nieważne. Mogłeś się wyłożyć, mama Daraszwilidi. Ale mi dupę uratowałeś teraz, stary. O kurde, co to za remix? Dżęziary. Karny. A i ten Jude Bellingham piękny. Oby się... Ciekawe, czy się Gerrard poślizgnie. Nie pośliznął się, szkoda. Dobra, Butra, Butra, Butra. No kurde, ale czemu on tego nie wziął? No przecież to piłka w niego wpadła. Dobra, i Dirk Kuyt. Kurde, chciałem zaskoczyć. Harry! Nie, a kurde, Harry Maguire'em strzelić gościowi, który za Liverpoolem jest. No to by było coś, a tutaj Udogie jak powalczył. I to nie z byle kim, bo Weghorstem, nie? Nie chciałem tapina grać. Dobrze, Butra.
Butra! No! I teraz dawaj Darwin, no nie no. Butra jest, przesunąłeś się, przesunąłeś się i Butra genio. Gość nie gra mi się nim dalej, ale mimo tych dwóch bramek, które strzelił, uważam, nie gra mi się nim dobrze. Po prostu coś jest taki zamulony strasznie. Kurde. Boże, dobra, za to chociaż przeproszę, jakie gówno. Jezu. Na sam koniec tego odcinka mamy trochę pików 8.1+. Nowe piki przybyły, to trzeba je przetestować. I mamy Reindersa, pierwszy dobry traf, 3 piki i Arda Güler 89, na wymianę zawsze G. Mega słabe te piki. No na razie są takie okej. Takie po prostu okej. Nie ma w nich nic specjalnego. Odwalili trochę. Powinien być 1.4, 8.2 plus moim zdaniem. Indiani przyszła i zamknęła mi mordę. O i w końcu coś dobrego, Casemiro. Oj, futre. Oj, Alan Saint-Maximin tocik, fajnie. O kurde, jaki pik, co jest? Przez chwilę myślałem, że otworzyłem pika 8.6 plus. Dobra, Antonio. Dobra. O, i mamy Van Per... Kurde, w ogóle, ej, co to jest za pik znowu? Nie leci nic przy 10 pików i nagle w jednym piku 4 karty, które mogłyby każda w osobnym piku polecieć. Co to jest za gówno, przepraszam. Jutro też przedłużane na pewnie. O, i mamy 92. O, i mamy Kinga Footies i Deścik. O, i Kondogbia. Raz. Dobrze, mamy. W takim razie koniec pików. Trochę pooddawało, trochę nie. Dalej nie uważam, że to są dobre piki. Czasami jest super pik, ale większość leci gówno takie totalne.